Cześć baranki, Agnieszka Sovilo z tej strony. Położę dla Was runki na wrzesień 2021. Od razu proszę o łapkę w górę i o subskrypcję, bo to strasznie ważne. <laughs> Dobrze, nie przedłużając, pod filmikiem macie telefon do mnie. Możecie się ze mną kontaktować. Najszybciej jest, jeżeli kontaktujecie się przez WhatsApp, bo ja od razu odpowiadam. Także to tyle tytułem wstępu. Wrzesień 2021 dla baranków. Co tutaj się będzie działo? Dobra, zobaczmy, z czym wchodzicie do września. Ok. Po pierwsze, jakieś sprawy zawodowe tutaj będą najistotniejsze, że tak powiem. Po drugie, będą tutaj pokazane, są pokazane, a nie będą pokazane. Chociaż tak, no Wam będą pokazane dopiero. Jakby sytuacje takie podbramkowe ze względu na jakiegoś, <clears throat> no nazwałabym to jak z drugiej wojny światowej, ale nie, na jakiegoś donosiciela, jakieś konspiracje tutaj przeciwko Wam mogą być, ewentualnie wewnątrz firmy, w której pracujecie, ewentualnie no, w jakimś miejscu, w którym dorabiacie nawet, tak? Także być może to jakaś konkurencja, ale zobaczmy sobie. Dobra. <clears throat> No, to już od razu mogę powiedzieć, że jest zazdrość o wasze sukcesy, o wasze... Co jest ciekawe, żeby było weselej, te sukcesy nie muszą być już na tapecie. One nie muszą być już się dziać, że tak powiem. Do nich już nie musicie dobijać, ale wy w potencjale macie jakby wpisany, wyrysowany na twarzy, w swojej osobowości tak zwany sukces zawodowy i jest pokazany tutaj ktoś, kto będzie chciał upierdzielić wam skrzydełka, <laughs> krótko mówiąc, czyli w pewien sposób jakby zaniżyć waszą wartość, zaniżyć wasze, że tak powiem, jakości w pracy, w pewien sposób zmienić opinię przełożonych bądź osób, które są dla was ważnymi osobami. Nie wiem, może to być jakiś kontrahent, może to być jakaś firma, z którą chcecie podjąć współpracę i tak dalej, ale jakby będzie wasz wizerunek zaniżany systematycznie po to, żeby na tym zaniżeniu waszego wizerunku wznieść się do góry. No, taka utopijna sytuacja, bardzo niska, bardzo taka prymitywna, ale też prymityw to będzie robił. Także generalnie rzecz biorąc, proszę, prymityw ogólnie, jeżeli chodzi o jakiekolwiek morale, jakiekolwiek zachowania takie no wyższe, że tak powiem, wyższej rangi, nie wiem, emocjonalnej, duchowej i tak dalej. Po prostu taka niska istota, że tak powiem. Natomiast może to być bardzo inteligentna osoba, wbrew pozorom, tak? No w końcu jakoś to trzeba wymyślać, tak prymitywny sposób zachowań, ale jednak który nieraz może być skuteczny i umówmy się, że niektórym się to udaje, żeby kogoś wygryźć z pracy, żeby komuś się Odebrać możliwość współpracy, dobrego kontraktu i tak dalej, właśnie tego typu metodami. Proszę być czujnymi. Bardzo proszę być czujnymi. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Wrzesień dla Was zaznacza się jako miesiąc, w którym Wy macie być czujni na wszystkie możliwe kontrole, jakieś dziwne, ja nawet bym powiedziała, bo to jest w miejscu kariery i drogi życiowej, więc jeżeli <laughs> istnieje taka możliwość, że z kimś macie na pieńku, że ktoś coś może śledzić, że ktoś czegoś może dochodzić, że tak powiem, grzebać jakiejś prawdy, że tak powiem, wygrzebywać, to wcale nie jest wykluczone. Nie jest wykluczone, że wy tutaj możecie mieć jakby jakieś, nie wiem, kamerki, jakieś podsłuchy, jakieś różne inne rzeczy, bo to może dotyczyć tak samo spraw, że tak powiem, Może to dotyczyć tak samo jak spraw zawodowych, tak samo może dotyczyć półrocznego okresu czasu od teraz wstecz, jakiegoś romansu, czegoś, co było na tapecie i gdzie wy teraz możecie być na tapecie przez osobę, która was sprawdza. Nie jest to fajnie pokazane. Proszę się na to wyczulić. Proszę być czujnym. Jeżeli nawet wam coś nie pasuje, coś wam nie gra, nie wiem, wyłącza się nie tak na przykład samochód, albo radio w samochodzie, <laughs> albo cokolwiek się dzieje, po prostu nie tak. Gdzie jakieś, nie wiem, fale są zakłócane, jakieś dziwne spięcia w pewnych, nie wiem, odbiornikach, różnych rzeczach, nie wiem, światło nie tak działa. Słuchaj, ja wam mówię poważnie, bez paranoi. Ale jeżeli macie przy sobie, i teraz tak, w firmie, generalnie rzecz biorąc w życiu prywatnym, osoby, które mają po prostu pierdolca na punkcie kontroli, na punkcie zdrady, na punkcie takiego ty jesteś tylko mój, moja i tak dalej, to istnieje taka możliwość, żeby do czegoś takiego doszło. Kolejna rzecz, która się pokazuje, to jest, że tak powiem, jakaś konfliktowość w rodzinie. Coś trzeba będzie zrobić, że tak powiem, na siłę, przeforsować swoje zdanie, przeforsować swoje pomysły, przeforsować swoje być może chęci inwestycji w pewien sposób. Na linii ty, dzieci i rodzina jest pokazany potrzebny kontroling. Dokładnie. Czyli ty masz być tym faszystą, który generalnie rzecz biorąc będzie kontrolował wszystko wszędzie i o każdej porze dnia i nocy. Ale to jest na linii ty, dzieci, ty, rodzina. Dlaczego? Dlatego, że no, właściwie tak, możecie mieć, oczywiście, że możecie mieć nawet dziesiątkę dzieci, nie ma problemu. Ale ja może tylko i wyłącznie powiem do tych, którzy mają czworo, troje, dwoje i jedno, dobra? Jedno z nich jest pokazane generalnie rzecz biorąc jako osoba i jeżeli masz jedno dziecko, to proszę, żebyś zwrócił uwagę na jego system nerwowy. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Na sprawy związane z bólami oczu, w okolicy oczu, głowy i tak dalej, z różnymi infekcjami, tego typu rzeczy, porażeniami, ukąszeniami, tego typu rzeczy. Jeżeli masz dwójkę dzieci, jedno z nich Ja bym powiedziała, że coś się dzieje z psychiką nie tak, że coś może być nie tak. Nie wiem, no chyba że faktycznie naprawdę macie jakieś dzieci, które po prostu są chore na zasadzie jakiegoś opóźnienia, czy autyzmu, czy coś z tych rzeczy, no to przecież dobrze wiesz, że to w ogóle pomiń tą informację, no bo to się wydarzyło, to nieszczęście i to na pewno jest pod kontrolą lekarza i tak dalej. Ja mówię o rzeczach nagłych, które się mogą dziać, ewentualnie wynikać z niedawnych czasów, na które trzeba zwrócić uwagę, tak? Czyli z jednym dzieckiem mogą się dziać naprawdę niefajne rzeczy pod względem psychicznym, na polu emocjonalnym i psychicznym. To mogą być wszelkiego rodzaju depresje, ale i gorsze rzeczy. <clears throat> Teraz tak, jeżeli chodzi o dwoje dzieci, czyli to jedno już opisałam, natomiast to drugie jest pokazane jako człowiek, który bardzo będzie się intensywnie, że tak powiem, uczył, będzie intensywnie próbował, że tak powiem, dobić do jakiegoś, nie wiem, projektu końca, do osiągnięcia jakiegoś, nie wiem, zaszczytnego miejsca gdzieś, nie wiem, obronienia się w czymś, w pewien sposób napisania jakiejś pracy, coś, co generalnie rzecz biorąc ma mu dać lepszą przyszłość. Trzecie dziecko jest pokazane jako dziecko, które moje karty autentycznie, ja wiem, że zaraz tutaj będzie hejt taki, że głowa boli, określają jako dziecko, gdzie zostawić w świętym spokoju, żyć swoim życiem i w ogóle się nawet nie przyglądać życiu temu dziecka, bo przynajmniej przez następne pół roku nie będziesz miał na to wpływu. Chyba że siłą. <clears throat> Czyli są pokazane bardzo intensywnie takie konfliktowe wpływy, gdzie wiecie co, w tym wszystkim tak naprawdę Ansus Dagas informuje o jednym. Nie przeżyjesz życia za dzieci. Nie ma takiej opcji. To nawet żebyś chciał, błagał, nie wiem, zaklinał, ryty jakieś robił i tak dalej. Nie zrobisz tego, baranku, nie przeżyjesz życia za dzieci. I to, co się będzie działo we wrześniu, jest pokazane jako składowa bardzo ważnej lekcji, którą przede wszystkim przynajmniej jedno dziecko ma przejść. Po prostu ma przejść i koniec. Być może nigdy w życiu, nawet jak nauczy się z książek, z jakichś filmów, w jakiejś szkole, na jakichś kursach i tak dalej, nikt nigdy w życiu nie nauczy go tego i nie poda tej wiedzy, którą ono teraz zdobędzie. Czy będzie ciężko? Tak, istnieje taka możliwość. Natomiast twoja rola jest w tym, żeby nie dać się zwariować, żeby być człowiekiem, który generalnie rzecz biorąc jest, no właśnie social distance, tak? <laughs> Czyli w dystansie do tego wszystkiego, obserwatorem. I no jak będzie prośba o pomoc, tylko nie daj się tutaj zwieść, bo tu jest pokazana manipulacja, tu jest pokazane generalnie rzecz biorąc bardziej wykorzystywanie, aniżeli chęć, żebyś ty udzielił baranku pomocy. Teraz tak, jeżeli chodzi o sprawy miłosne, uczuciowe, różne tego typu rzeczy, pokazani są ludzie z przeszłości. Dla tych z Was, które teraz powrócą do jakiegoś romansu, które teraz powrócą do kogoś, kto przyjedzie właśnie z zagranicy albo z dalekiej drogi, gdzieś się przeprowadzi, w końcu będzie możliwość powrócenia do zawieszonych relacji, zawieszonego romansu, związku i tak dalej. No i ja bym polemizowała, czy to ma sens. Naprawdę bym polemizowała, bo tak, o ile jest możliwość, żeby powrócić inaczej.
Chcieć wrócić do tej relacji możesz, ale żebyś ty, baranku, umiał wskrzesić te wszystkie myki, które temu towarzyszyły, i intelektualne, i emocjonalne, i uczuciowe, i każdej jednej, i duchowe, i w ogóle, i nie wiadomo jakie glorie i tak dalej, to ja tego nie widzę. Ja widzę tutaj czystą cielesność, generalnie rzecz biorąc, no i już. I już. I później do 6 tygodni otrzepujesz piórka i <laughs> no dobra, no to zabieram się za wszystko, co będzie perspektywiczne, tak? Także zwrócić na to uwagę. Dobra, teraz tak, zajmujemy się głową, zajmujemy się ciśnieniem, zajmujemy się stopami, zajmujemy się kośćmi. <laughs> Zajmujemy się tym wszystkim, co jest kolanem, jednym i drugim się zajmujemy, tak? Ono tutaj się pokazuje jako takie odmawiające, nie będę klęczał, nikt mnie nie będzie naginał, nie będę, ta sytuacja wymaga ode mnie pokory i tak dalej. I z tego tytułu mogły generalnie rzecz biorąc już z końcem lipca, sierpień do września, że tak powiem, siąść kolana. Więc tak, najpierw uzmysławiamy sobie sytuację, która nas doprowadziła do tego, że nasze kolana są do dupy niepodobne. To znaczy inaczej, że one nie pracują tak jak należy. A później jest etap, generalnie rzecz biorąc, tak zwanego dobrego odżywiania, w pewien sposób jakiejś rehabilitacji, jest możliwość wyjścia z tego takiego niekomfortowego stanu. Dobrze, teraz tak, jakby bardzo mało miejsca będzie na naukę, będzie mało czasu, będzie jakby nauką będzie życie, tak naprawdę. I taka bardzo wzmożona obserwacja tego, co się dookoła ciebie dzieje, żebyś był przytomny, to jest bardzo ważne. Uważam, że z kimś bliskim, z kimś generalnie rzecz biorąc w otoczeniu, być może, że przy pracy tak samo, to może być droga życiowa po prostu, ale też kariera, będziesz się zmagał, jeżeli chodzi z uzależnieniami, ale także generalnie rzecz biorąc to może dotyczyć ciebie, to odstawiamy, bo to nie ma najmniejszego sensu. Tą drogą nie dojdziemy donikąd, donikąd, dokładnie, nikąd. Wyobraź sobie, jak wygląda nikąd. I teraz tak, przy czym, jeżeli chodzi o te takie uzależnienia różne, od różnych rzeczy zmieniających percepcję i tak dalej, to ja tutaj widzę takie ostre cięcia, czyli krótko i tematycznie zostawienie za sobą tego tematu, krótko i tematycznie pójście do przodu. Jakby poza tym nawiasem już ciebie nie ma. Ten nawias dotyczy tylko przeszłości, a wszystko inne, okej, jakbyś zainwestował pewien czas i w którymś momencie powiedział dość. No chyba, że nie wiem, kogoś się odda na jakiś odwyk albo coś z tych rzeczy. <laughs> I wtedy faktycznie będzie dość, bo się zajmujesz swoimi sprawami, bo ktoś się zajmuje tą osobą. Natomiast to jest przy pracy, to jest przy drodze życiowej, to jest naprawdę generalnie rzecz biorąc pokazane jako coś, z czym trzeba skończyć kategorycznie, tak to nazwijmy, dobra? Teraz tak, pomocni ludzie, przyjaciele, nie wiem, jacyś tam na przykład Jak jesteś kupcem, prawda, to jacyś klienci i tak dalej. Pokazują się w bardzo fajnych, szczerych kartach. Pokazują się jako osoby, które generalnie rzecz biorąc będą pożądały Twoich produktów, Twoich usług w pewien sposób. Twoja energetyka będzie taka przyjemna dla nich. Ale ja mówię tutaj bardziej pod względem tego, co Ty wypracowałeś wcześniej. Teraz może być bardzo dużo powrotów, na przykład klientów czy osób, z którymi współpracowałeś, z którymi się wymieniałeś czymś, tak? Nie wiem, ja tobie ziemniaka, ty mi na przykład pieniążek, tak? W tej chwili może być bardzo duży wysyp tych osób, które się nie odzywały przez nawet pół roku. Fajnie to wygląda, tak naprawdę fajnie. Dobrze, zobaczmy, co dla singli. <clears throat> No właściwie to tak, dla singli to jest takie przykazanie Boże, chroń siebie. No, ale też na zasadzie Algis, stań prosto i wyciągaj ręce po swoje. <laughs> Jak coś z tego zrozumiecie, to super, bo nie chce mi się tego tłumaczyć. Tak, właśnie teraz będziecie musieli się domyśleć, o co tu chodzi. A dla związków jest pokazana generalnie rzecz biorąc bardzo ciężka praca. Zbieranie jakby plonów w pewien sposób z tego okresu letniego. I powiem szczerze, że niektóre z Was mogą mieć taki właśnie czas, gdzie będą ciężko pracować nad związkiem, ale pracować autentycznie fizycznie. Czyli poprzez pracę, poprzez pewne rzeczy, które razem wymyślicie, które razem gdzieś trzeba będzie zrobić w pewien sposób, bo to jest praca fizyczna tak naprawdę. Zrównoważycie swoje emocje, zrównoważycie swój związek, jakby odechce się jakichkolwiek przekomarzań i różnych innych rzeczy. Ja dla związków widzę bardzo dobry okres czasu. Dla tych, które są stabilne, które nie wojowały, które akurat nie wymyśliły sobie, bo biorę się i w ogóle się rozwodzę i nie wiadomo co jeszcze i tak dalej. No w tym czasie to najłatwiej zrobić. No, najtrudniejszą sprawą jest to, żeby utrzymać się generalnie rzecz biorąc w takiej energetyce stabilnej, tak? Umówmy się, ty jesteś ważna, ja jestem ważny, ale też ważne jest to, co tworzymy razem i jeżeli się tylko każda jedna ze stron będzie trzymać w pewnych ryzach, naprawdę, nie wiadomo od początku do końca, ale w pewnych ryzach. Niech to będą trzy, że tak powiem, rzeczy, które sobie ustalacie, że trzymacie się tego, to jesteście w stanie przejść nawet ci, którzy się generalnie rzecz biorąc bardzo tak, no ostatnio było wojowniczo, tak to nazwijmy, tak? Natomiast jeżeli macie jakieś osoby przy sobie naprawdę obłąkane <laughs> takie, że już po prostu idzie na noże, że nie wiadomo co, że ktoś cię porywa na zasadzie, ale 5 miesięcy temu był romans i w ogóle ja ci nie wierzę i tak dalej, to czy na przykład w pracy macie kogoś takiego, uważać na wykradanie danych, uważać na wykradanie generalnie rzecz biorąc kontaktów, tego typu rzeczy. To się tutaj pokazuje, grzebanie jakieś w telefonie, w bazie danych na przykład firmy, w komputerze, hakerskie jakieś rzeczy, tego typu rzeczy. Po prostu uważać na to we wrześniu. I jeżeli macie jakiegoś kolesia czy kolesiównę za partnera, czy za żonę, czy za męża, który generalnie rzecz biorąc ma hopla na waszym punkcie, a to się bardzo często zdarza baranom, To też oglądać swój dom od początku do końca. No ja nie mówię, żebyście wszystkie wywietrzniki wywalili, generalnie rzecz biorąc lampy i różne inne <laughs> rzeczy, ale naprawdę tutaj może komuś przyjść do głowy, żeby wam na przykład jakiegoś GPS-ika wpierdzielić, albo żeby wam jakiegoś, nie wiem, klona zrobić na przykład z telefonu, różne inne rzeczy. Także wziąć to pod uwagę, dobra? No. To jest wszystko, co ja mam wam do powiedzenia. Buziaki wam daję, proszę o siebie zadbać generalnie i nie dać się, bo konkurencja, ludzie zawistni, faktycznie barany mają bardzo dużo do dania światu, jeżeli chodzi o ich twórczość, jeżeli chodzi o ich kreatywność, jeżeli chodzi o ich pomysłowość, jeżeli chodzi o odwagę w pewnych rzeczach, które trzeba zainicjować. Gorzej jest z kontynuacją, ale umówmy się, ktoś musi najpierw zainicjować, zapoczątkować pewne rzeczy, dać pomysł. Juhu! Żeby ktoś inny mógł to kontynuować, tak? I wy za tą właśnie taką pionierskość jesteście w stanie być potraktowani w sposób bardzo zazdrosny, zawistny w tym miesiącu, albo wyjdą na wierzch, że tak powiem, i fajnie by było, gdyby to się zdarzyło, bo lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć i coś móc z tym zrobić. Mogą wyjść osoby, które po prostu was sabotowały i pewne rzeczy nie szły. Przygotować się na wszystkie kontrole, na różne podpierdzielki i tak dalej, i tak dalej. Uprzejmie donoszę, że i w ogóle, nie? Także wy macie być, ja zresztą ten film wrzucę wcześniej, żebyście wy mieli już jakby informacje wcześniej sobie w sierpniu i sobie się tam przyglądać, co się dzieje, nie? <laughs> Buziaki wam daję, trzymajcie się cieplutko, proszę dbajcie o siebie, przede wszystkim dbajcie o swoją psychikę. No, buźka, pa, do usłyszenia w październiku albo na czytaniach prywatnych. Pa!